Siemanko, z tej strony BarGal, witam was w pierwszym odcinku z gry Plague Inc Evolve. Dzisiaj z nami Szympan, który będzie nam doradzał.
Dzień dobry.
No i zaczynamy. Dzisiaj będziemy zagrać Bargalowirusem.
Z szympanem.
Jako typ zarazy wirus.
Lepszy.
Premia A T P oczywiście jako gen.
Ale to w sumie dobrze, bo koronawirus jest w Polsce, to w sumie to dobrze.
Hmm.
<laughs>
No, e, e, nie widzicie, co tutaj było napisane. Dobra, to nazwiemy to Bar...
Chuju.
E, Galowirus.
Galowirus.
No, a źle napisałem, ale już niech będzie, albo nie, dobra. E, Barga, B, A, R, G, A, L, O, wirus. Idealnie. Graj. Witamy w Plague Inc.
Graj w grę!
Dobra, no zaczniemy od Chin. Jak zawsze.
Od Rosji!
Nie, od Polski.
Od Polski.
<laughs> Para, typ zarazy wirus. Super, fajnie.
Typ zaraz wirus.
Dobra, to weźmy sobie rozprzestrzenianie, najpierw idźmy. Chyba, ej, jakoś iść w wodę czy w powietrze?
W powietrzu.
Okej.
Chociaż w sumie nie powietrze.
Pomyślnie wyelwuwułe, pomyślnie wyelwuwałeś BarGalowirus.
Pomyślnie wywołałeś BarGalowirus.
To weźmy sobie czas na dwójkę, żeby szybciej już sześć zarażonych, dużo, co nie?
No. Tak się będzie rozprzestrzeniał koronawirus w Polsce.
<laughs> Minęło y, chyba z roka, już mamy dwa zarażone. Dobra, teraz chodźmy w wodę jako jeden.
Dwa za...
Myślę, że to będzie bardzo dobre.
A później w...
Co?
Nic.
A, dobra.
Chodziło mi o wodę, nie?
U, a dobra, tego to wam nie przeczytam, nie przetłumaczę, bo ja nie potrafię angielskiego.
No to prawda.
Z tym się zgodzę. E, porada, informacja o kraju.
Może pan montażysta będzie tłumaczył, jeżeli będzie mu się chciało.
No nie, wysypka mi się zro-, zdewoluw...
Znaczy, no wpiszę w Google tłumacz i no.
Muszę to zdewoluwować. A to za pieniądze jest. O, już mam trzysta trzydzieści, czterysta zarażonych.
Pieniążki? Uła.
Zaraz tysiąc. Ale się rozprzestrzeniam.
Zaraz, zaraz ty będziesz, zaraz ty będziesz.
No jeszcze nie ma w Polsce, nawet w Europie nie ma, więc wiesz.
Szkoda.
Rozprzestrzenianie weźmy w trójkę na powietrze. Tylko żeby teraz żaden objaw, objaw mi się nie ten... Kryzys banku Goldman Steinel.
Zbudował.
Bank inwestycyjny zgłosił dziś katastrofalne straty spowodowane błędem technicznym generatora liczb losowych.
Co?
A, czyli generator pieniążków?
<laughs> Co? <laughs> Co?
Pieniążki.
Pieniążki.
Hajs z YouTube'a musi się zgadzać. Zaraz będę miał sto tysięcy zarażonych.
A później nagrywamy Forta?
Co?
Tak z ciekawości się zapytam. Nagrywamy później tego Fortnite'a?
Może?
Fortu...
O, dostaję się do Indii, się dostałem.
A ty, BarGal, masz dziesięć złotych w portfelu?
Nie, dwa.
A.
Do Rosji się dostałem, ty do Rosjanów się dostałem.
Ua! To będzie się tak tam rozprzestrzeniać.
Uuu. O Jezu, blisko Polski.
Niczym BarGal po świeże bułeczki.
Czekaj, jak to się nazywa? Do Wielkiej Brytanii dotarło.
Ua!
O kurde, Maria! Jezu, ile ja mam krajów już?
Dużo.
E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czekaj. Nie potrafię liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście zarażonych krajów.
Matko boska.
I dwadzieścia punktów rozprzestrzeniania.
Ty Pol...
Dobra, pójdę w wodę numer dwa. O, dotarło do Filipinów.
A ty grasz na łatwym?
Nie, na normal. Bo chcę sobie wbić grzyba.
Grzyba to... Nie będę mówił.
Nudności, żeś mi zmutował w wirusie, ale ja nie chcę nudności. To nie dla dzisiaj. Polska jeszcze...
To nie dla dzisiaj.
<laughs> Ale jeszcze Niemcy, nic nie jest zarażone naokoło Polski.
To nie dla ciebie.
Tylko Wielka Brytania się dotarła.
Fafa.
Ale w U S A już jest.
Ua.
dwadzieścia dziewięć punktów, czekaj. Ej, idź w to. Patogen omija filtry powietrza, wody.
Patogen.
No pato.
No.
Wiesz, że pato po hiszpańsku to znaczy kaczka?
No dobra. No tak, to wiem.
<laughs> I wyobraź sobie, że jak, jak śpiewasz piosenkę Pato Inteligencji, to śpiewasz y, kaczko inteligencja.
My to, my to, kaczko inteligencja, my to.
Naukowcy lepiej rozumieją zapalenie.
A wiesz, że jak ten po arabsku wpiszesz i X D i przetłumaczysz na polski, to ci wyskoczy depresja?
O, już Niemcy są zarażone, zaraz Polska.
<laughs> O kurde, ale mam lagi. A, znaczy co? Ja nic, żadną grę nie gram komputerową.
Anemię mi! Anemię mi rozwinęło. Nie lubię anemii.
A ja nie lubię siebie.
A super. Na... Grenlandia! Ty, mam Grenlandię.
A, nie, a nie, niedługo Antarktydy. To ja bym wyjechał na Antarktydę, bo tam w sumie nie będzie korony. <laughs> Co?
No na Grenlandię może się dostać, ale to długo potrwa.
No, tyle ile moje imię ma liter.
Wszystko naokoło Polski teraz oprócz się, Europy Środkowej jest zarażone.
Tyle godzin.
Więc teraz to się rozprzestrzeniło.
Co to jest Europa Środkowa? Nie wiem, mam dwa z geografii.
A, super, duża cena. Kozacka. Dobra, zaraz będę miał całą Afrykę.
Dobra, do Polski dostało. Ja na razie czego teraz nic nie rozprzestrzeniam, nic nie robię, tylko żeby cały się świat zaraził, a ja później...
Nic nie robię, tylko robię.
By... Mhm.
<laughs>
Czekam, aż cały świat się zarazi i później dowalam objawy na śmiertelność maksymalną.
Znowu dostałem. Przelot, przelot, przelot.
Ile jeszcze krajów mi zostało? A tylko Karaiby i Markao.
Karaiby! Jak to brzmi Karaiby? Karaiby.
Torible. Jakieś.
Torible.
Nie, to się nazywa Torbile czy Toreble? Nie umiem czytać.
Ja też.
Zostały mi dwa kraje. A to wiem, co robić, żeby się szybciej zaraziły. Odporność na ciepło. Teraz ta marka... Zostało mi tylko Marakao. Dobra, teraz wezmę sobie...
To nawet ja nie wiem, kiedy wyszła ta gra o wirusach, właśnie Plague Incorporated. Evolved, nie, nie umiem tego czytać.
O, to dawno.
Dawno?
No.
Znowu dostałem gala.
Cały Egipt jest zarażony.
Bum, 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 bum. Co, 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 co ty robisz?
Jest, dobra, wszystkie kraje mam zarażone.
Co to się stanęło?
Teraz wystarczy, aż wszystkie się... O, tu są na czerwono.
Rozprzestrzenią.
A ile są? Yy... No jeszcze troszkę zostało, żeby wszystkie się zarażyły.
Troszku, troszku, po troszku i...
Nie chcę wysypki, ja nie chcę wysypki. A mi wysypkę ja dewolwywuję.
A ja co? BarGalowirus.
Zmutowało mnie.
Miotować to się można na Discordzie.
A no właśnie Szymon wspomniał, jak chcecie, to możecie wbić na naszego Discorda,
<laughs> Uła. <laughs> Tam będą nawet yy, gry z widzami będą.
na którym możecie z nami se pograć. No.
Nie wiem, kto to będzie organizował, ale nie pytajcie mnie. <laughs> Pewnie znajdziecie ja, bo nie będzie miał się kto za to zabrać.
Zaraz całą Afrykę będę miał. No ja będę miał. O, Grenlandia zaraz będzie cała.
Kiedy BarGal live'y?
No chyba nigdy już, bo YouTube mi zablokowało do końca życia.
Do końca życia. A ja mam lucky i gram unlucky. I co?
Nice.
Nice.
Tylko szkoda, że tu u tego wirusa, typy zarazy wirus, to trzeba za pieniążki dewolwowywać.
Bargalo?
To cała Polska już nie żyje. Nie no, zarażona jest.
Biedna Polska. Pie Polska polszczyzna.
A była w Brytanii powódź i dwieście czterdzieści dziewięć osób się zabiło.
Ale zagadasz, bo jak nie.
Dednęło. No nie chcę żadnej anemii, ja nie wytrzymię zaraz.
Jezu.
Cały czas mnie tutaj ten...
Ja widziałem, jak wygląda na Plague Incorporated multiplayer.
Mutuję. No to fajnie, jakbyś ty sobie kupił, to by były jakieś odcinki zrywalizowania.
Daj pieniądze. <clears throat>
Albo współpracę.
U, u, u. Znaczy ja bym mógł to sobie kupić, ale wątpię, żebyśmy mogli grać razem, bo zna życie Xboxa z...
No w sumie. No cały czas mi mutują mojego dobra, już pieprzyć.
Cały czas cofa, bo ja sobie gadam z wami.
Pewnie zaraz...
O!
Znaczy cię zaraz już będzie po ptokach.
Ja się myję pod gołębiami.
Nice.
O Jezu, jakie...
Czemu cały czas jest tsunami albo powódź?
A, a, <laughs> tsunami. Skąd ja to znam? <laughs>
Hmm, hmm. Hmm. Nowa niegroźna choroba rozprzestrzenienia.
Znaczy...
Niemcy w trakcie rutynowego badania lekarz odkrył nową chorobę, którą nazwano BarGalowirus.
Wesoła, nie groźna. <laughs>
Piękna nazwa. Zdaje się być nieszkodliwa, ale powinna zostać dokładnie zbadana. Inne kraje również zgłaszają jej obecność. No słuchajcie, wszystkie kraje są zarażone, więc no, no, no.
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 Czerwono na mapie jak u Bargala.
No tylko nie jest czerwono na U S A i Kanada. Dzień Świadomości o BarGalowirus. Organizacje charytatywne planują Dzień Świadomości o BarGalowirus, aby przybliżyć zarys tej choroby i zachęcić do rozwoju badań nad lekarstwem. Normalnie jak koronawirus u nas w Polsce.
BarGalowirus. No już jest.
Serio? Gdzie?
W Zielonej Górze.
A.
Tam na Zielonej Górze.
No nie, już rozpoczęto badania nad lekiem, no.
Bar... Bar... BarGal, robimy nowe ficiki, będą ładne, takie z kombinezami na wirus.
Hm.
<laughs> Ale to będą piękne.
Zaraza BarGalowirus umieszczona na liście obserwowanych chorób. Ale to chyba na obserwowanych wirusach, bo to jest wirus. Przepraszam państwa.
BarGal, wiesz jakiej rzeczy nie zrobiłeś?
Jakiej?
Najważniejszej. Powiedzieć, że, powiedzieć żeby, żebyście wbijali do jego montażysty. Mm.
Ale ja nie mam.
Nie masz?
Ja sam robię miniaturki od teraz.
No. Ale kto ci dalej montujesz filmy?
Ale co?
Myślałem, że tylko miniaturki robisz. Myślałem, że montuję ci montażysta.
Nie gadaj, że mi rozwinęło ten obiad. Rozwinęło mi
Obiad? Obiad? Też bym zjadł obiad.
niewydolność wielonarządową, co daje śmiertelność na maksa prawie. Uj, to ludzie se umrzecie teraz.
Fajnie, ale Jezu, ale mam lagi. Dziwne, że mnie na Discordzie nie przerywa.
Porada zwalcz lek. Ale goście, wy jesteście dead. D E D. Już nie macie żyć. Tylko że może mi się nie udać rozwinąć z całego. BarGalowirus zabija bardzo szybko i bardzo dobrze.
To takie smutne.
Żryjcie kupę.
Co? Co ma no do wirusa?
Gówno.
<laughs>
E, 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 o kurde, trzeba odporność na lekarstwo zrobić.
No, no. Czego, szczerze mnie na Discordzie też tak przerywa?
Co?
Przerywa mnie na Discordzie?
Nie.
To nieźle, bo w Fortnite mam siedemset pingu.
A, dużo.
I mnie cofa jak nie wiem co.
Czekaj, co zrobić na rozprzestrzenianie się?
O, trzy, jest dziewięćset i nagle trzysta i czterysta. I dziewięćdziesiąt i trzysta.
Dobra, muszę spowolnić teraz jak najbardziej pracę nad lekiem.
Znowu dostałem ten...
Znowu mam bana.
No ja nie mogę.
Ty no zaraz cały świat zabija, jeszcze nie mam wszystkiego zarażonego, ale głupi jestem.
Daj te bargale, bo ja wychodzę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zastanówmy się, co my mamy teraz zrobić.
Zarazić bargalowirusem cały świat.
Dobra, więc teraz ja bym sobie dał tom i to.
Szkodzisz.
Dobra, lecimy. Ale nie, no nie uda mi się tego wygrać, bo teraz nie mam za dużo czasu na rozwinięcie się tego. Zaraz wszyscy zarażeni wyginą, a ja nie mam zarażonych wszystkich, więc trochę zostanie tych ludzi na tym świecie Bożym. No już prawie cała Rosja nie ma. A Polska, zobaczymy jak Polska sobie radzi. No, Polska zaraz nie będzie żyć. U S A, bombardowanie zakażonych miast. W celu spowolnienia bargalowirus zbombardowano obszar. No nie gadaj, no to jakoś... Ty, no może się to jeszcze... Nie, nie uda się. Zdecydowanie. Jakbym teraz to dewoluwywował, to się może by udało. Ale tak się nie da. O, to daje dużą zaraźliwość, to wezmę. Ja się chyba sam. Sam się wypędzę z tego Bożej rzeczy. Zaraz skończę pracę nad lekiem, a ja zabiję już prawie cały świat. Powiem ci, że tylko żywe osoby zostaną we Francji. O Jezu, obrzęk płuc. Mogą też w Kanadzie i w U S A zostanie najwięcej żywych ludzi. Więc to chyba dobrze mi poszło, co nie? O, coś, żegalek mi się zrobił. Bzyknął. Dobra. dziewięćdziesiąt pięć procent kompletne. Ale i tak ja zabiłem ponad sześć miliardów ludzi.
Więc no nie wiem, jakby chcecie ogólnie to... I tak wy tego już nie wypędzicie. Nie da rady. Lek na bargalowirus. Trudno. I tak se sam się wypędziłem. To w ogóle źle taktyka zrobiłem. No, bardzo trudno będzie odbudować. Będziecie musieli się bardzo rozmnażać. Zdecydowanie. No i sam się wytępiłem oczywiście razem z R. Dobra, myślę, że taka pierwsza gierka. Może w następnym odcinku uda się wygrać, ale niestety w tym jakoś nie wyszło. Tu macie cały podgląd.
Witam bardzo serdecznie.
Niestety nam nie wyszło, Bargalowirusem się nie udało wygrać. W następnym odcinku może wymyślimy jakiegoś innego wirusa. Jak macie jakąś nazwę, to piszcie na dole w komentarzach. Bardzo zachęcam. A to by było na koniec w tym odcinku, więc na razie Szympan, pożegnaj się.
Bye.